Próbny egzamin maturalny z matematyki, poziom rozszerzony, wydawnictwo PAZDRO, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, zadanie dziesiąte. Zadanie z stereometrii bryły. <clears throat> W sześcianie o krawędzi długości sześć ścięto każde naroże płaszczyzną przechodzącą przez środki trzech krawędzi zbiegających się w tym narożu. Oblicz objętość i pole powierzchni powstałej bryły. No tutaj posłużę się geogebrą, rysunkiem zrobionym w geogebrze, tak żeby w miarę ten, pokazać ten, tą bryłę. Tutaj jest ścięty jeden z narożników, nie wszystkie osiem, tylko jeden, więc tak, żeby to po prostu pokazać, jak to, jak to wygląda. <clears throat> No i teraz tak. Wiem, że sześcian ma krawędź sześć i ścięto każde naroże płaszczyzną przechodzącą przez środki trzech krawędzi. Czyli teraz tak, to jest trzy, to jest trzy, to jest również trzy, a to jest przekątna kwadratu, czyli trzy pierwiastki z dwóch. No i teraz jeżeli <clears throat> mam każde naroże ścięto, tych naroży cztery do góry i cztery na dole, no to znaczy, że żeby wyliczyć objętość tej bryły, muszę wyliczyć objętość sześcianu i odjąć osiem przystających brył. I te bryły to są tutaj, to potraktuję jako podstawę, czyli podstawą jest trójkąt prostokątny, a to będzie wysokością i tą bryłą jest ostrosłup o podstawie trójkąta prostokątnego. Czyli tak, objętość sześcianu to jest a do potęgi trzeciej, czyli sześć do potęgi trzeciej, to jest dwieście szesnaście. Natomiast objętość jednego takiego ostrosłupa to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość, czyli jedna trzecia. No i podstawą jest trójkąt prostokątny o krawędziach trzy i trzy, o przyprostokątnych trzy i trzy i wysokości również trzy. No i jedną trójkę mogę skrócić, czyli to jest dziewięć drugich. No i mam osiem takich objętości ostrosłupa, czyli to jest osiem razy dziewięć drugich. To mogę skrócić, czyli jest trzydzieści, trzydzieści <clears throat> sześć.
Czyli objętość bryły to jest dwieście szesnaście odjąć trzydzieści sześć, czyli sto osiemdziesiąt. No i jeszcze zostaje pole powierzchni. <clears throat> Pole powierzchni. No i teraz, jeżeli odetnę osiem tych yy, naroży, to mi zostanie coś takiego na każdej ścianie, czyli to będzie takie, taki, taka płaszczyzna zostanie na boku, plus taki trójkąt z każdego narożnika. Tych kwadratów, bo to jest kwadrat, będę miał tyle, ile ścian, czyli sześć. Jest to kwadrat o boku, tutaj jest tak trzy, trzy, jeszcze raz i tutaj trzy pierwiastki z dwóch, czyli mam sześć kwadratów o krawędzi trzy pierwiastki z dwóch, czyli pole jest równe sześć razy trzy pierwiastki z dwóch do kwadratu i to jest to pole złożone z tych kwadratów, czyli to jest sześć razy dziewięć i razy dwa, <clears throat> czyli pięćdziesiąt cztery razy dwa to jest sto osiem. No i mam z każdego naroża ściętego mam jeden trójkąt. Jest to trójkąt równoboczny o boku trzy pierwiastki z dwóch i tych trójkątów mam osiem, czyli pole drugie to jest osiem trójkątów równobocznych, czyli a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery, czyli jest osiem razy i bok to jest trzy pierwiastki z dwóch do kwadratu pierwiastek z trzech przez cztery. cztery i osiem mogę skrócić, czyli jest dwa razy dziewięć razy dwa pierwiastek z trzech. cztery razy dziewięć to jest trzydzieści sześć pierwiastków z trzech. Czyli pole całkowite to jest sto osiem dodać trzydzieści sześć pierwiastków z trzech.